Witam Was i zapraszam do rozkładu. Niespodzianka, zaskoczenie. Jakie energie w tych kwestiach na najbliższy czas? O czym wszechświat chce Ci powiedzieć? Na co zwrócić Twoją uwagę? Co może Cię zaskoczyć? Być taką um, niespodziewaną sytuacją, wydarzeniem, czymś takim, czego jeszcze dzisiaj nie wiesz, nie przewidujesz, więc zobaczymy, co to za energie. Krótko będzie, mam po trzy karty w każdej z grup, więc wybierzcie sobie grupę. Ja zacznę od tej. Yy, I pamiętamy, to rozkład ogólny, więc jeśli ktoś wybierze grupę, nie będzie z nim to kompletnie rezonować, to znaczy, że nie bierz tego, nie jest to dla Ciebie. No dobrze, to zaczynam od tej grupy. Co to za niespodzianka, zaskoczenie dla tych. Ale pięknie. Ślicznie, masz taki nowy początek, jaki obiecujący. Trwałość, solidność. Taka solidna konstrukcja tutaj jest. Budujesz, tworzysz, kreujesz, przyciągasz jak magnes. Produkujesz. Tu jest bardzo żyźnie, tak, taka duża płodność. Energia obfitości. Fajne partnerstwo. Na horyzoncie mm, gdzieś wokół ciebie jest albo będzie człowiek, z którym czujesz się, poczujesz się dobrze, bezpiecznie, przyjaźń. To może zacząć się od przyjaźni, nie, to jest coś fajnego. Macie taką, e, taką energię mm, bardzo, bardzo cichą, bardzo mądrą, solidną, taką, która czuć, że ona ma swoje korzenie. Tutaj będziesz zapuszczał korzenie z kimś w relacji, z jakąś osobą. Trzymacie się za ręce, jesteście bardzo blisko ze sobą, jest wiara, zaufanie, siła i moc tej, tej znajomości, tego waszego świata. Macie swój świat, po prostu tworzycie, budujecie coś, coś swojego, jesteś z kimś bardzo blisko i tu jest szansa na to, aby, aby być blisko, aby dalej się to rozwijało, aby przetrwać cokolwiek będzie na, na waszej drodze, wymagało takiego waszego bycia przy sobie, trzymania się właśnie za rękę, wspierania się. To pokazane jest, że dacie radę, jesteście wzajemnie, ale to jest przepiękne, dla siebie oparciem. Stoicie za sobą. On zawsze jest za tobą, ty zawsze jesteś za nim. Tu jest taki człowiek, taki dla ciebie. Uszyte wszystko jest pod was tutaj w tym, Może cię to, no nie wiem, zadziwić, zaskoczyć, że mm, jeśli nie znasz takiej osoby, jeśli nie masz takiej relacji, to nie musi być od razu związek, to może być przyjaźń z kimś, szczególna, szczególna osoba, szczególna relacja, taka niekoniecznie jeszcze taki związek, wiesz, taki oficjalny w tym momencie, ale jest szansa na to, że mm, w momencie, kiedy przyjdzie jakaś niepewność, przyjdzie jakaś trwoga, jakiś czas e, ciemności, e, czas takiego jakiegoś może powiewu chłodu, czy wiatru, który zawieje wam w oczy, ta relacja przetrwa. Wasza wiara w to, co was łączy, wiara w siebie przetrwa i, i to może jeszcze wyjść po, po tym czasie, po jakimś wydarzeniu możecie być jeszcze bardziej wzmocnieni, bardziej zbliżeni ku sobie. Nie, to jest przepięknie. Szansa jest złapać, przeżyć, dotknąć czegoś, co, co jest skarbem w życiu, po prostu. Coś bezwartościowego i to, to nie, nie przydarza się każdemu, bo to, to jest, to jest bardzo piękne. To po prostu mm, błyszczy, przyciąga, magnetyzuje, cieszy, daje um, wielką siłę. Ale to, to ważne jest dla Was, abyście, mm, bo to jest mocno tu pokazane, takie trzymanie się bardzo blisko ze sobą i nie wiem, czy to mm, będzie tak fizycznie, czy energetycznie, w świadomości waszej, jakkolwiek, mocno jesteście za sobą, oboje, jedno za drugim, jedno w drugie, takie wpatrzone, takie przylgnięte, tak jakby mm, oboje wiecie, że ten chwilowy podmuch, który się zadzieje, może zadziać, on was nie powali. Wzajemnie dajecie sobie siłę i moc do przezwyciężenia trudnej sytuacji. Tu tak pięknie wyrośnie takie ziareneczko zasiane, a tu proszę, jak z tego może wykiełkować coś bardzo wartościowego. Bardzo pozytywna opcja, piękna, wystarczy. Dobrze, druga grupa. Jaka niespodzianka, zaskoczenie. Ojejku, tutaj też jest jakoś fajnie. Miłośnie, czułościowo i los mówi, zapraszam cię.
Do relacji, do związku, do osoby. Spotykają się osoby, jest na twojej drodze osoba, jakiż on jest, jaki on jest taki, taki ognisty, taki silny, taki charyzmatyczny, taki wiedzący dokładnie, czego chce i świadomie wykorzystujący swój urok osobisty, świadomie manewrujący całą sytuacją, w jakiej się znajdziecie, cała ta okoliczność. I tu jest taki mm, mocna energia od, od niego, no bo on ma w sobie cały ogrom pasji, żaru, czaru, taki, który z niego się wydobywa i tak do ciebie idzie. On cię tym tak oświetla, poraża, zaraża, zabiera cię gdzieś ze sobą w taki taniec bardzo mm, namiętny. Tu jest y, mnóstwo pasji, tutaj pojawia się nie, zakochanie, y, takie y, poczucie y, tego, że znajduję, spotykam osobę, sytuację, taką okoliczność życiową. Mam szansę wejść w taki moment, w taki etap w życiu, w którym poczuję się tak dobrze, tak pewnie, bo ja, ja emanuję taką energią pełna gotowości, pełna takiej mocy, mojej wewnętrznej mocy, mojego ognia. I ja tym wszystkim werbuję do siebie tego mężczyznę, który właśnie jest taki jak ja, ma w sobie to coś, co ja. I razem możemy zatańczyć ten piękny taniec, niesamowicie taki ekspresyjny. Połączeni namiętnością, miłością, zalani, totalnie zamoczeni. Będziemy się tutaj w tym wszystkim jakby rozkoszować, cieszyć. Macie tak dużo uczuć tutaj, możemy tak się, bardzo tutaj um, wszystko się może wydawać takie, <clears throat> no, że on niby taki jakiś ostry, może być rygorystyczny, a on takie serce ma wielkie, takie wielkie, takie, takie do kochania i takie otwarte dla ciebie, do ciebie, do niego. I to się okazuje, że on jest takim w ciele takiego może człowieka takiego posturnego czy pewnego siebie, <clears throat> jest taki, taki pluszowy miś w środku jego, że on jest bardzo dobrym człowiekiem, i tak um, gotowym na, na miłość, na, na uczucie, na przeżycie czegoś głębokiego i ważnego w swoim życiu. Bardzo tego chcę, bardzo tego dziś, nie wiem, pragnie, potrzebuję, poszukuję i tak się, no, stykacie się, tak się tutaj schodzicie w tym takim um, pięknym otoczeniu i takie źródełko, jest wasze źródełko miłości, takie um, uczuciowości, które bije tylko dla was, jest w tym wszystkim całe mnóstwo uczuć. No, tutaj może was naprawdę ponieść, wyskoczycie z butów wysoko, wysoko, po prostu do nieba. No, porywy miłości, porywy namiętności, namiętny romans. Mm, ale to nie jest taki romans tylko fizyczny, żebyście nie myśleli, że to tak o, poromansuję chwilę i się rozejdziemy. Nie! Tutaj już jak romansujesz, jak kogoś spotykasz, poznajesz, to idziesz, wchodzisz w to na całość. Taka jest dla ciebie niespodzianka, że się zdziwisz, że jest gdzieś wokół ciebie osoba, z którą ta pasja, to całe takie uniesienie bardzo wysokie połączy cię z, y, powiązane z tym sercem, z uczuciami, z więzią, z poczuciem mm, szczęścia, takiego spełnienia, takiej radości emocjonalnej, cielesnej, energetycznej. Płoniecie, spalacie się, po prostu ta grupa się spala wraz ym, z tą napotkaną osobą. Żar uczuć, żar, te ciała też takie do siebie roz, rozgrzane, rozochocone i mm, takie nasycenie głębokie i cielesnością, i emocjonalnością. I to jest tak fajnie, bo tak jakby to było z obu stron silne, mocne i trwałe. I to jakby to jest na jakiś, nie wiem, długi czas albo poważne to coś jest. Mogłoby ci się wydawać, że, że takie rzeczy się nie, nie wydarzą w moim życiu, a mogą się w twoim życiu wydarzyć, że tak jakby e, utwierdzi cię to e, w, w momencie, w sytuacji, w życiu z tą osobą bardzo głęboko, bardzo stabilnie. Możesz mieć takiego człowieka, z którym e, tak gdzieś zostaniesz, zostaniecie w sobie, dla siebie gdzieś na, nie powiem, no nie będę mówić, że na stałe, ale naprawdę na, na długo, na, na coś bardzo wartościowego. Uff, mocne to jest, dobrze. I trzecia grupa.
Niespodzianka, zaskoczenie. Jej wszystkie grupy mają takie miłosne rzeczy. Kochaś tu jest taki miłosny, bardzo mm, myślący, czujący, powracający myślami, powracający do ciebie. Uważaj na, na to, kto przychodzi, kto się pojawia w twoim życiu, bo tak jakby, jakbyś miała łączność, yy, miałabyś, nie wiem, energię, sytuację, nawiązanie yy, komunikacji z, z tym królem miłości, z tym królem, który tak on czeka na ciebie z jakimś y, tym kielichem, chciałby się z tobą napić, o, podzielić się z tobą tą miłosną wodą, y, którą ma. Jest w tym mm, totalnie taki zagubiony, nie, też nieodgadniony sam siebie, dokładnie nie, nie może, nie potrafi odnaleźć, zdefiniować. Jest tęsknota, całe mnóstwo tęsknoty, takich wibracji mocno energetycznych. Niektórzy z Was mogą mieć partnera karmicznego, z którym wiąże Was uczucie, albo no, jeśli nie spotkaliście, to jest to gdzieś tam przed Wami, więc może być na Waszej drodze, a zrobicie z tym, co będziecie chcieli. Pamiętajcie, karty to nie wyrocznia. Może być partner karmiczny, z którym jest bardzo silna więź energetyczna, niesamowite, niesamowite za, mm, zaangażowanie, e, takie mm, i miłosne, i e, też mentalne tutaj jest, bo tutaj jest tak, taka energia, jakby obie strony świadome siebie wzajemnie, świadome swojej wartości i tu jest dużo tej, też takiej fascynacji intelektualnej. Ta mentalność też, też jest ważna i to, co jest w waszych otoczeniach, robi też na was jakby wrażenie, pod, podsyca, ubarwia, dodaje wartości. Coś wartościowego, trwałego na bogato. Na bogato miłość, tylko że ja nie mówię, że to jest miłość spełniona, bo nie mam tu informacji, jak wy sobie, czy jesteście w stanie e, układać związek, być razem, żyć razem, nie wiem, tego nie powiem, ale, ale jest uczucie, jest miłość, jest więź, jest, jest specyficzna energia, która przywołuje do siebie dwie osoby, która je bardzo ze sobą zbliża, scala, ona je jakby trzyma, więc możecie spotkać na drodze kogoś szczególnego, z kim dotkniecie, czego jeszcze nigdy nie dotykaliście. Pójdziecie tam, gdzie jeszcze nie byliście. Przeżyjecie coś, Takie wibracje, jakich nigdy nie smakowaliście. To jest, to jest szczególne, to jest bardzo mm, takie charakterystyczne dla, e, dla osób, które no, idą jakąś taką ścieżką życiową bardzo emocjonalną, dla osób wrażliwych, wysoce wrażliwych, reagujących emocjonalnie, ale również i e, spontanicznie w pewnych sytuacjach. Jest tu jakaś nieskończoność czegoś, tak jakby coś trwa, trwa i trwa. Miałoby nie trwać, ale to trwa i on się próbuje od tej nieskończoności odwrócić. On jakby chciał, chciałby zaprzeczyć tej energii, temu, co, co jest, co tak owija, oplata, ale to nie da się tego mm, z siebie jakby zrzucić, bo to, to jest czuć, a to, to nie jest materialne i tak bardzo on się skupia na pracy, na swoich ambicjach zawodowych, bo on chciałby właśnie odwrócić ten stan emocjonalny, w którym się znalazł albo znajdzie. I, i w tym wszystkim to on się tak porusza, jest zagubiony, niepewnie, nie rozumie też. Ty też nie, nie możesz nie rozumieć obie strony, dlaczego coś czuje, jakie to wszystko dziwne, co się zadziewa, a z czym to jest związane, jak to w ogóle funkcjonować, co się dzieje, to takie silne więzi. Mnóstwo emocji, takiego zapatrzenia gdzieś na siebie, takiego za... to jest takie, no wiecie, tak czasem to tak jest jak scena z filmu tu jest, ale możecie mieć na swojej drodze głębokie przeżycie, z głęboką taką bardzo bliską więzią z człowiekiem, z nim, bo on jest taki, też nie jest wylewny w słowa, nie będzie mówił, nie będzie tak opowiadał, może nawet nie będzie tego wyznawał, ale przeżyje, poczuje mm, oboje, tak obie strony i tak ja we mnie, ty w ciebie i też jest jakaś energia takiej właśnie próby chęci zapominania o tym, a coś tam nie daje zapomnieć i tak się coś taką kręci, właśnie tworzy pewną nieskończoność energii miłosnej, energii takiej właśnie mm, jakiejś karmy miłosnej być może. Dla niektórych z Was to może być taka karma miłosna, ale to no co by nie było, jest silne, jest mocne, jest takie dające głębokie mm, przeżycia i doznania. Dobrze, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.